Cześć, kolejny samochodzik do mnie przyjechał, tym razem Mitsubishi Outlander. Auto już było kiedyś konserwowane. Pokażę Wam, jak nie konserwować samochodu. Wszystko zostało tutaj obrzygane dosłownie. Tu prawdopodobnie nawet na tym nadkolu to było coś a la Raptor, no trudno powiedzieć, różne rzeczy. No i jak widać po takiej konserwacji auto nadal wszystko koroduje pod spodem. Także jak położycie sobie jakiś biteks na rdzę, posmarujecie to jakimś neutralizatorem, no to niestety, ale nic to nie da. Więcej relacji w kolejnych filmikach.